W poniedziałek po 18 funkcjonariusze Wydziału Ruchu Drogowego zwrócili uwagę na jadące dziwnie Seicento. Od kierowcy czuć było woń alkoholu.
Pomimo tego kierowca był komunikatywny, przeprowadzono z nim normalnie rozmowę i ku zaskoczeniu policjantów, kiedy już przeprowadzili badanie trzeźwości, okazało się, że urządzenie wykazało prawie 4 promile alkoholu w jego organizmie. Mężczyzna to 46-letni mieszkaniec Legnicy, zostało zatrzymane mu prawo jazdy. Będzie teraz musiał stawić się w naszej komendzie na przesłuchanie, gdzie usłyszy zarzut związany z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości, za który grozi do 2 lat pozbawienia wolności.
Policjanci nie prowadzą statystyk dotyczących rekordów pijanych kierowców. Uważa się jednak, że 4 promile to dawka alkoholu zagrażająca życiu.
Dla nas, policjantów, każdy nietrzeźwy kierujący jest niebezpieczeństwem na drodze i takie osoby staramy się z tej drogi eliminować. Także nie prowadzimy tutaj jakiegoś wykazu, czy ktoś miał więcej, czy mniej, czy jest rekordzistą. Wiadomo, że każdy organizm na alkohol reaguje inaczej. Z tych informacji, które mamy o tym panu, wiemy, że jechał z kierunku Jawora, gdzie prawdopodobnie dokonał szkody parkingowej.
Mężczyzna o dziwo nie został zatrzymany na 48 godzin. Po tym jak wytrzeźwieje w domu, musi stawić się na komisariacie. Zabezpieczono jego krew, aby ustalić, ile dokładnie alkoholu miał w organizmie i czy już w Jaworze był pijany.